Czołem, witajcie, ja jestem Abercik, Sonikson i gramy w Minecraft Bird, Bed Wars, co, co, Chixon, Elvixonixon.
Cześć, jak się masz? Nazywam się Elviso.
Capi, e, e, Jaximas, e, ja nazywam się Capi, e, siema i elo, i to są chyba wszystkie słowa, jakie umie Czapi.
Cześć.
No, my gramy sobie, słuchajcie, w Bed Wars, gdyby ktoś pytał. Myślisz, że ktoś pytał?
Tak, gramy sobie... W sumie ja chciałem spytać.
A, to w co gramy w ogóle, stary? Nie wiem, ale wiem, że...
Już wiem, bo mi powiedziałeś.
Wow! Aqua, ty, cwaniaczku, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj.
Szybki jest, nie?
Ej, bo naprawdę, teraz to mnie... Ty, bo ja mam drzewo tutaj, kurczę! Nie lubię tej mapy, wiesz, ze względu właśnie na to drzewo, stary. On już jest na drzewie.
Ono jest o poderaszu. Dobra.
Stary, nie, to wiesz, to ja nie lecę do niego. Ja patrz.
Okej, to ty obroń, a ja tam zniszczę łóżko.
Właśnie ja, stary, tutaj sobie tak posiedzę, a ty możesz faktycznie, stary, spróbować ich tutaj przyatakować. Oni pewnie będą grać pod T N T. On nawet nie gra pod T N T, gościu, ty masz zero H P, co?
On nawet nie wie, że tu jest T N T na tej gierce.
Po co on skakał, stary?
Stary, tu twoje wyrko czeka, twoje wyrko tu czeka.
Dobra, idę, stary, idę po wyro, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale słuchajcie, ja muszę rozwalić jeszcze e, pięć wyrek, tak? Pięć? Dobrze mówię.
Pięć, pięć wyrek, pięć.
E, pięć wyrek i słuchajcie, dostanę kolejną gwiazdkę, więc dawaj spróbujemy, stary, na tym odcinku to.
Masz opena tam, stary, więc śmiało.
Właśnie widzę, on nawet nie zauważył mnie.
<laughs>
<laughs> Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj, Aqua, chodź tutaj, Aqua, jeden z drugim, no chodź tutaj. Dobra, pyk, pyk, okej, dobra, jednego rozklepałem, drugi leci do ciebie! Leci! Ty, gdzie on jest, stary?
Mm, leci jeszcze, czy nie leci?
Ty, gdzie on jest?
Nie wiem.
Ej, ej, nie, poważnie, stary, on gdzieś tu leciał, ale...
A sprawdź za bazą może.
Ej, stary, sekundę temu go widziałem. Ej, naprawdę, gdzie on jest? Ha!
Tajemnica na Bedwarsach.
Widzę go! Czekaj, zrzucę mu T N T, może go wyrzuci w powietrze!
Myślałem, że zniknął.
Bum! Niestety nie tym razem, ale <laughs> on się, stary, ukrywa przede mną, wiesz?
No co?
To ja sobie poczekam, stary.
Stary.
Ja mam czas. Ja, ja siedzę, stary.
Wyjaśnię go.
Nie, ja, ja mam czas, stary. Ja z nim poczekam tutaj, wiesz, kawka, herbatka, może, wiesz, jakieś lody zjemy.
No bo ja myślałem, że dalej, wiesz, tam we dwójkę sobie raszujemy i daję ci wyrka.
Stary, on <laughs> sobie robi kokon z wełny poza wyspą.
To jest plan na wygraną rękę.
Co tam, Byniu? Oj, on myśli, że jakby, jakby co on chce, stary, zrobić, bo on się oddala od wyspy coraz bardziej. Ej, masz, stary, T N T, błagam, przynieś T N T do Aqua. Chodź, stary, weź T N T, błagam, stary, weź, błagam, stary, przynieś, please, please.
Nie mam T N T. I już się robi, kierowniku.
Moi drodzy, jeśli chcecie więcej takich zwariowanych odcinków, to oczywiście subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, bo codziennie są tutaj filmiki. O nie, on zwiewa, on zwiewa. Moi drodzy, sub, dzwoneczek, łapeczka, to są turbo ważne rzeczy, a każdego dnia są filmy. Na kanale Abra Minecraft też w ogóle są filmy, u Elvisa są filmy i słuchajcie, na kanale głównym Abra... Boże, ej, ile ja filmów w ogóle ostatnio wrzucam? Nie, dobra, no wyrzucam cię. Nie! A, myślałem, że jednak się zatrzyma. No kurczę, chciałem starego zbombardować T N T, ale niestety nie tym razem. To co? Lecimy do żółtych, na ukos.
Żółtych już nie ma, ale myślę, że zieloni będą chętni na to, żebyś im zniszczył łóżko.
Ale co, ukosem czy jak lecimy, stary?
Tak, lecimy.
Dobra.
Szybciej jest.
To kupuję tutaj małe co nieco, teraz zrobimy sobie cyk, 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 pyk, pyk. Ej, bo ja jeszcze cztery łóżeczka potrzebuję i będę miał Ej, gdyby, gdyby nam się udało rozwalić wszystkie łóżka, to na tej arenie wbijemy tą gwiazdkę, wiesz?
Okej. Słuchaj, stary, ja mam plan. Ja otwieram łóżko. Stary, ja otwieram łóżko. Ty nie umierasz i je niszczysz.
E, to brzmi jak trudny plan, że, bo jakby ty otwierasz łóżko, proste.
Ja psuję łóżko?
Ale ty masz nie umrzeć.
Proste. Ale ja, stary, wiesz, jestem nubem, to ja mogę spaść cztery razy, nie?
Cześć koledzy, jak się macie?
Dobra, stary, rozwalamy ich, co? I nie spadł, no dobra, już spadł, okej.
O nie, fireball! A! Abra, zrób to!
Dobra, stary, robię to. Robię to!
Nie ma dwóch.
Stary, poświęcam się. Dam radę, stary, muszę dać radę, okej, okej, okej.
Nie dasz rady.
Nie, stary, open był, open był! Ja, no nie, nie lubię takich sytuacji, no. Najgorzej, stary, najgorzej. I co my teraz zrobimy?
Lecimy tam we dwójkę. Powiem ci, że mój plan się nie powiódł przez ciebie.
Wiesz, oni mieli, stary, dobrze y, opatrzone łóżko, muszę przyznać szczerze, nie?
Tak, tak, tak.
No dobra, no to dawaj przez diaksy na mida pójdziemy, co?
No i tam polecimy do nich, to już będzie szybsze.
Kupiłbyś tutaj tylko ulepszonka, co? Kiedy ja będę budować...
Już się robi, kierowniku!
E... Wow! Stary, shift mi nie działa!
Jak to nie działa?
Ej, wyłączył mi się... Ej, teraz gdzie... What? Ej, y...
Czarna magia.
Stary, kliknąłem shift, jakby zadziałał, a potem mu się, mi się jakby... Nie wiem. Pamiętasz, jak zalałem klawiaturę Coca-Colą?
Na moim odcinku pewnie, że tak.
E, gdyby ktoś nie wiedział, to zalałem klawiaturę kolą tak z dwa trzy dni temu. I od tamtej pory klawiatura na przykład czasem potrafi jakby sama coś napisać. I mam wrażenie, że to...
Albo beknąć.
że... Beknąć?
No po coli.
<laughs> I mam wrażenie, że od tamtej pory właśnie takie rzeczy się dzieją. Okej, akurat z tym shiftem to jest pierwszy raz, ale jakby dziwne, stary.
<laughs> Stary jest inc.
Dziw... Właśnie widzę. Jakby dziwne to było, maksymalnie dziwne. Dobra, stary, wiem, że jest inc, ale ja nam zrobię... Co, trapa, heala?
Gdybyś się nie obijał, to by nic nie było.
Dobra, zrobię, stary, nam to. To, pyk. Jestem, stary, przygotowany.
Nie, kom kompromitujesz na dobra.
Stary, kupiłem nam piecyk. To nie jest żadna kompromitacja. Dobra, kompromitacją to jest to, że ty tutaj wbijasz, gościu. To jest kompromitacją. Dobra, jeszcze nie ma, elo. No, stary, wyjaśniłem go. Uratowałem bazę.
Nice. Gdzie jest drugi kolega?
Nie wiem, stary, nie mam bladego pojęcia. Wydaje mi się, że gdzieś pewnie u nich.
A, on se chyba spadł, czy nie? No, nie wiem.
Eee, to co, robimy ich?
No ja już tam do nich lecę, stary, dawno temu.
No to poczekaj, bo jestem na diaksach, stary.
Ja wbijam od yellowów.
Eee, to ja nie mam tyle klocków nawet. A, o, czekaj, od mida wbijasz, tak?
Nie, od yellowów.
Eee, od mida, tak? Chcesz dobudować most od mida, tak?
Tak!
Aha, to super, stary, to dawaj.
Skąd wiedziałeś?
To ja, stary, tutaj czekam, wiesz, bo ja akurat mam osiem klocków, nie?
Dobra.
<laughs> Chodź, stary, mi pomożesz, co?
No już tak z litości, z litości.
<laughs> Chodź, stary, znaczy ja tutaj tak będę długo czekać, że aż będę na shifcie budować, nie? <laughs> Chodź tutaj, tu jeszcze zielony, stary, chodź tutaj, chodź, pobawimy się z nimi.
A tam jesteś. A ja na oko zlecę, głupi.
Chodź, stary, jest naprawdę fajnie, rozwalamy ich, tylko że nie mam ani jednego klocka.
Dobra, łap to.
Ło, dawaj zielony, dawaj, ho, ho, ho. Ja go wziąłem, czy ty? Chyba ja.
Nie wiem.
Chyba ja, no nie, te...
Nie wiem! O nie! Żyjesz?
Ło, nie.
Weź to łóżko zniszcz, co?
<laughs> Stary, no <laughs> zaraz przyjdę. Moi drodzy, przypominam oczywiście o sklepie w w w kropka abra kropka y t. Pierwszy link w opisie tego filmu to są, słuchajcie, właśnie takie epickie na przykład bluzy, koszulki, kubeczki, plecaki, worki na plecy, no mnóstwo fajnych rzeczy. I słuchajcie, z taką bluzą, wiecie, no łatwiej jest wygrać na Bed Wars. Powiedzmy sobie szczerze, no łatwiej jest wygrać na ręki. A ja przypominam, że do każdego zamówienia dokładam trzy gratis wlepki, trzy za darmo. Jako gratis ode mnie, takie epickie, słuchajcie, wlepeczki Abra Team, a jedna z nich jest, słuchajcie, z Bedwarsami. To jest niesamowite. Są nowe wzory wlepek, słuchajcie. Nowe wzory wlepek, a jedna z nich jest Bed Wars. Wow! W W W Abra i ty. Pierwszy link w opisie. Wpadajcie i zamawiajcie. A ja lecę, stary, do ciebie. Co ty na to?
Troszkę za późno, ale okej.
Nie no, stary, nie rozwalaj im wyra, ja lecę już.
Ja, ja nie niszczę tego łóżka, tylko staram się nie zginąć.
Aha, to jest tak, aż tak ciężko, opowiadasz.
Nie, że jest ciężko, tylko zabiłem ich już czterdzieści razy.
Mm, tam przesadzasz, Elviso, no nie dodawaj już tam.
No może, może czterdzieści pięć.
Aha, dobra, widzę, że ty faktycznie tam z pół godziny już siedzisz, dobra.
No.
A, a, a żyjesz w ogóle?
Dzięki. Dzięki!
Aha, nie żyjesz.
Nie, nie.
E, a weźmiesz T N T na przykład?
Mają szkło, ale mogę wziąć T N T.
Dobra, to poczekaj, to ja, stary, tutaj sobie posiedzę, wiesz.
To już lecę.
Stary, może jakiegoś fireballka byśmy im dziabnęli, co ty na to?
Kawkę, herbatkę.
No można, stary, jakie, jakiegoś pączka można, wiesz, na przykład u nich dziabnąć.
Ciasteczko!
Ej, T N T zadziała, bo nie mają wszędzie szkła.
To już lecę, stary, to lecę w twoim kierunku.
Dobra, stary, robię to. Dobra.
Nie wiem, gdzie jest ten blue.
No nie, no nie, stary, no naprawdę im rozwaliłem wyro.
Dobra.
No uwierz mi na słowo, że rozwaliłem im wyro, tylko po prostu cofnęło tą głupią grę. No nie wierzę.
Aberka, ja cię, ja cię bardzo lubię, ale...
<laughs> Stary, znasz, znasz pasek ładowania, ten, wiesz, rozwalania bloku, no nie?
No, na tym teksturepaku naszym genialnym.
Stary, to, to łóżko w ogóle już go nie było. Ono było tak rozwalone. Co, co to w ogóle to jest jakiś błąd gry, stary.
Taki sam mam teraz. No nie mogę z nim, to jest największy noob świata, a nie ogarnia w ogóle życia.
Mamy inca od czerwonego. A nie. Dobra, stary, czekaj, zajmiesz się czerwony.
No, no.
Czekaj, nie, czerwony leci na mida, to ja się nim tutaj zajmę w takim razie.
No. Dobra.
Okej, okej, chodź tutaj, czerwony. No chodź tutaj, gościu, chodź tutaj, dawaj, dobra, pypy. Wow, on ma żelazny, enchantowany y, miecz, ale dobra, rozklepałem go. Jeszcze dwa emsy.
Mam dwa T N T, jak teraz na mnie wyjdzie, to odinstalowuję Minecrafta na twoim komputerze, do ciebie przyjadę. Nie, nie na swoim, na swoim.
Elviso.
Tak.
Jeśli przegramy, nie gramy więcej w Bed Wars. Usuwamy Minecrafta. Czaisz?
Challenge accepted.
To jest, stary, myślę, że bardzo dobry challenge. Usuwamy grę, stary.
Challenge accepted.
Tylko że ja mam mega mało H P, nie? Dobra, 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 dobra.
Mhm.
Spróbuję, spróbuję, spróbuję. Okej.
Kupienie. O, zniszcz szkło!
Okej.
Zniszcz szkło!
Stary, ja psuję wyro. Rzuć mi T N T. Ja jestem stary od wyra, bo ja muszę challenge robić, nie? Dobra, psujesz szkło?
Mają hast, mają to wolne kopanie. Zabijesz ich tam, stary. Mają takiego loła, że to jest oczywiste, że ich zabijesz.
Stary, a wiesz, ile ja mam? Dwa serca.
No szyb... A.
Stary, to T N T nic... Nie, nie, nie. Ej, pamiętasz, jak ja mówię, że my jesteśmy nubami, nie?
Wiesz, co jest najgorsze?
<laughs>
Że ja się już nawet nie śmieję.
Ja się już nawet nie śmieję.
A mi wyszła już taka głupawka, że mi się, stary, nawet nie chce ich rozwalić, bo wiesz, co jest najlepsze, tak super najlepsze, że gdybyśmy my się naprawdę mega skoncentrowali i wzięli sobie, wiesz, dobre jakieś kilofy i nie wiem, sobie protection na przykład zrobili, czy nawet firebola, stary, czy potkę, to wiesz, ich by nie było już dziesięć minut temu. <laughs> A ja lecę, stary, na drewnianych itemach do nich, elo. Dobrze się bawię, stary, jeszcze widzę, że spadłeś, no niedobrze akurat, to niedobre.
Miło się grało.
Ej, stary, teraz to oni już mają taką bazę, że ja nie wiem, czy w ogóle to jest realne, aby zniszczyć im łóżko, wiesz?
O, w ogóle gdzie jest ten Team Blue? Oni się wylogali?
No stary, nie ma ich, zostaliśmy sami. <laughs> Stary, ja się dobrze z nimi bawię.
Oj.
Ja się dobrze z wami bawię. O...
Ja się bawiłem dobrze za drugim razem, ale za trzecim już mi banan z twarzy zszedł.
To już ciężko, co?
Tak, tak.
Dobra, okej.
Ja nie mogę tracić pie- pie- stary.
Wow! Ej! Jakiego on ma reacha w ogóle, wiesz?
Zaraz stracę pięćdziesiąt win streaka przez tych nubków.
Ej, jakby... What? On mnie, stary, uderzył z czterdziestu pięciu tysięcy kratek. Jak to jest możliwe?
Tak?
Ej, naprawdę, tak bez beki. Totalnie, stary, bez beki.
Mnie raz uderzył z czterdziestu ośmiu tysięcy, więc to wcale nie jest taki, aż taki wielki cheater.
Jakby, moim zdaniem trochę za daleko to było. No ale dobra, niech będzie. To co, stary, z nimi robimy?
No ja bym już ich chciał wyjaśniać.
Dobra, stary, wziąłem dwa staki wełny i wziąłem T N T. A ty co? Ej!
Ja czekam na ciebie z jednym sercem.
Ej! Czy ja nie odłożyłem to emeraldów? Nie odłożyłem emeraldów. Wyrzuciłem je chyba gdzieś do Voida. No trudno. Nie, bo może bym wziął jednak tą potę, no ale trudno. Dobra, stary, wbijam się do ciebie. Co ty na to?
<laughs> Nie wiem, czy mnie widzisz, ale jest dość funny.
A gdzie ty jesteś?
No u nich.
Czekaj, czekaj, zaraz, stary, przyjdę.
Tak, po środku jestem. U nich. To brzmi śmiesznie, ale nie jest śmieszne.
Mm, gdzie? A, widzę! Widzę, widzę. Elwuzja Minecraft. Dobrze, lecę w takim razie tutaj do was. Dobrze, to.
No nie!
Dobra, stary, kończymy tą zabawę. Macie szkiełko?
Tak ich nie wyjaśnisz, Abra.
Ma, ma, no nie, no nie, teraz to mnie wkurzyłeś, no. Wkurzyłeś mnie. No stary, no bo jest dwóch na jednego, to jest banda, wiesz.
I to ja mam dla ciebie taką radę.
Usuwamy Bed Wars, stary.
Albo chodźmy razem, a nie osobno.
Nie gram w tą grę już nigdy więcej w życiu. Nie, no dobra, jak przegramy.
Eee...
Ale wiesz, co jest najlepsze? Jakby ludzie pewnie mają takiego mega facepalma w komentarzach, ale ci gracze, ci zieloni, oni... Ciężko powiedzieć, że oni są średnimi graczami. Oni są, stary, słabi.
<laughs> Tak, tak, tak.
<laughs> Oni są słabi. Więc jak słabi musimy być my? Jakby czaisz, o co chodzi. Masakra. Naprawdę, jakby... To jest idealny dowód na to, <laughs> że stary... Chyba, chyba nie jesteśmy najlepsi na świecie.
Jesteśmy najlepsi na świecie.
Nie, dobra, już wyjaśniamy ich tak bez beki, już, bo wiecie, my, się, my kręcimy sobie bekę i wiecie...
To jesteś ty? Dobra. Stary, mam, mam gold kill off.
Dobra, to stary, ja w takim razie...
No nie! Stary, nie, zaraz nie mogę. No nie mogę wytrzymać z nimi. Zaraz to po prostu rękę opuszczam.
Dobra, okej, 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 dobra, jeden. Teraz, stary, jeszcze drugiego spróbuję. Dobra, pyk, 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 pyk. No nie, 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 nie. Dobra, okej, stary, rozwalam im teraz wyro, nie?
Dzięki.
Stary, gdybym miał sensowny kill off, to bym już to zrobił, ale... Okej, dobra. No co? <laughs> Nie! Zobaczysz na materiale, zobaczysz na materiale, był dźwięk rozwalonego wyrka i rozwaliłem im wyro, a ono się nie rozwaliło.
Ja mam tu w ogóle coś mówić, czy nic mam nie mówić?
Cofnijcie sobie. Jeśli kłamię, to usuwam Minecrafta i nigdy nie nagram więcej odcinka.
Eee...
Na trzy miliony pro... Stary, ja ci to udowodnię.
A wiesz, co jest naj- stary najgorsze?
Udowodnię. Był dźwięk, wiesz jaki był dźwięk? Jak psujesz klocek drewna, takie...
Tak, Dragon. A.
Nie wierzę, stary.
Stary, wiesz, co mi się nawet wydaje? Mi się wydaje,
I powiedz mi, czego to jest kwestia? Serwera, czy tego, że oni mają cheaty, czy czego?
że Hypixel nas po prostu troluje.
To jest, to jest drugi raz na tej arence. Drugi raz. Tylko że teraz jestem święcie przekonany, że tak było. Bo za poprzednim razem mogłem spekulować.
Ja jestem pewien, że do góry jest jakiś admin, który teraz się śmieje, he he he, i nigdy tego nie, nie rozwalicie.
Ej, nie, serio, moi drodzy, wejdź, cofnijcie sobie, błagam, napiszcie mi w komentarzach, bo czy ja nie zwariowałem po prostu. Był dźwięk rozwalonego wyrka. P. Serio, było takie p. Jakby, what? Jak to jest, stary, możliwe?
Mm.
Drugi raz. Drugi raz.
Ej, to nie jest już śmieszne, to było śmieszne.
E, jakby, no stary, ja, ja...
To jest pierwsza arenka w tym miesiącu, na której ma więcej śmierci niż, niż killi, naprawdę.
Stary, chciałbym coś powiedzieć, ale gość nawet nie umie zadać mi ciosu. Jednego ciosu nie umie.
Ale ten drugi to już bardziej, nie?
Stary, jakby co się dzieje na tej arenie? Powiedz mi, co się dzieje, stary, tutaj z nami?
Ja jak berecy.
Dobra, stary, wbijam się tutaj do nich na wyro w takim razie. No teraz już przynajmniej w końcu, dziękuję.
No w końcu!
No dziękuję, no za trzecim razem, stary, ale naprawdę, widzisz, teraz się wkurzyliśmy i nagle od razu bez problemu. Jakby, wow!
No. I zobacz, to zajęło stary sekundę. Ja ich obu za, za, załatwiłem z łapki.
Stary, jak dawno nie było takiej areny, moi drodzy.
Jakby stary. Jakby ja nie mógł.
Oficjalnie jesteśmy największymi nubami na całym świecie. Wy subskrybujcie kanał najlepiej z dzwoneczkiem, bo codziennie są tutaj filmiki. U Elvisa są także i na Milionowicach też, czyli na kanale Abra Minecraft. Zapraszam jeszcze na sklep w w w kropka abra kropka e t. Pierwszy link w opisie, z taką bluzą jest łatwiej wygrać Bedwars i macie trzy dodatkowe wlepki gratis. Abra Team, a są nowe wzory. <gasps> Ale się zapowietrzyłem. Nie no, dobra, beka. Ale serio, są takie fajne wlepeczki, więc zapraszam bardzo serdecznie. Od stu czterdziestu dziewięciu złotych jest darmowy kurier. w w w kropka abra kropka e t. Pierwszy link w opisie. Wam bardzo dziękuję, dobrego dnieczka, eleczko i